Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Magii Minecrafta. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj zrobić to, co wam obiecałem. Czyli oczywiście, kurczaczki, robimy no, portal do Twilight Forest. O, zapomniałem, że <laughs> mi się robi jedzenie. Dawno nie grałem jakby co na tej paczce modów. W ogóle dawno nie grałem w Minecrafta, chociaż ostatnio grałem, ale to tak tylko żeby sobie trochę przypomnieć wszystko. No, też dawno w ogóle nie, na nie nagrywane było, bo... Cholera. Ja nie wiem, co dobre, co złe, no nie? To tak od razu mówię. Zapomniałem dużo. Ale no. Yy, po prostu chodzi o to, że tu trzeba wszystko ogarnąć po kolei. No dobra, nieważne. Idziemy do wioski. No, totalnie nie wiem, co mówić. Ostatnio był live ze dwa tygodnie temu chyba. Czy jakoś tak. No dobra, nie kopię. Po prostu idę do wioski i... I tyle. Nie wiem, nie wiem. O Jezu. Yy. Tu coś było, ale... Ale nie wiem, co to było. Jest Aegis. Yy, są villagery. Oh shit. A dobra, to jest tylko Dark Aegis. Się przestraszyłem. Yy, dobra, bo... Optifine sobie nie zainstalowałem. Dobra, nieważne. Mm. Ogólnie lecimy chyba. Kurwa żart. A pierdolę. Kurwa, ale... Sadkę, gdzie ja umarłem? Gdzie ja umarłem, kuźwa? Gdzieś tam, dobra. No tak.
Jeszcze. Kurczę. No jest słabo, no jest słabo i nie będę mówił, że jest dobrze, bo nie jest dobrze. Mam nadzieję, że... Dobra, chociaż diaksa odzyskałem. Ja pierdolę. Już dodałem kilka modyfikacji, ale... Znaczy jedną modyfikację dałem w sumie. Tylko... Czekajcie. Kuźwa. Totalnie nie wiem. Cholera. Się chyba spaliły te inne itemy. Nie wiem, totalnie nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Dobra, są jakieś... Kuźwa. Mm. Dobra, zwykły pająk. Dobra, ja spierdalam. Ja spierdalam, nie chce mi się tam z tym jebać. Okej, udało się.
Kuźwa. Kuźwa. Ja nie. Ja nie chcę tak. No. Nie, ja już tylko... <sighs> Po prostu... Nice. Broken heart. Nie wiem, co z tym można zrobić. No co ja mogę, no. Nie uda się, no. Dobra, no na razie to ja... Ja się po prostu wycofam. A, a tu smok jebnął. <laughs> Kurwa. No nie umiem po prostu, no. Ale że tak łatwo? <laughs> Właśnie mówię o tym, no. Kurczę, tu jest dosyć łatwo zdobyć dobre rzeczy. No ale ciężko jest przeżyć, dlatego właśnie dałem tak dużo modów, które by mi mogły utrudniać grę. Jak smoki czy tego typu rzeczy, bo tak naprawdę to byłoby zbyt proste, gdybym po prostu sobie to zrobił w ten sposób, że mam tego moda i w sumie totalnie nic nie mógł zrobić w ogóle. Straciłem żarcie całe moje. Zajebiście. No ja jestem smutny, że żarcia nie mam. I nigdy nie będę wiedział, jak tu wejść do tego. Dobra, mamy piętnaście. Dajmy dwie. Yy, dobra, no. Co ja mogę powiedzieć? Może odcinek nie jest zbyt ciekawy, ale... Ale chociaż będzie odcinek, tak? Mm. Dobra, bo ja chcę jeszcze zobaczyć tylko... Nie wiem, czy będę mógł używać jakby tej zbroi, no nie? Czekajcie. Yy... No to zwykła tarcza. Aha, czyli teoretycznie będziemy mógł powoli to robić, ale dobra, tutaj to. No nie. Zrobić tak. To jest trzy, sześć tych i jeden patyk, no nie? Później mamy czyli trzy. Dobra, jeden patyk i sześć drewna. Mm. To weźmy może...
Weźmy może żarcie. Pójdźmy po żelazo. O, czekajcie. Kurwa, schowałem żelazo, ja pierdolę. Yy, no. Może chociaż ze czterech się przepalą, ale chyba już nie zdążę czterech przepalić, wiecie? Czterech chyba nie zdążę przepalić, ale nie wiem, czy na dole tam gdzieś nie będzie żelaza. Albo itemów żelaznych, których bym mógł używać. Ojojoj. Cholera. Totalnie nie wiem, mówię ja. Ja nie wiem, no nie. Mam dwadzieścia osiem sztabek, to S. Chyba? Chyba S? No nie. W tym momencie też wiem, że dodałem itemek, dzięki któremu po prostu pająki będą mi niegroźne. Mówię o pająkach tych cave'owych, jaskiniowych, żeby po prostu będę odporny na truciznę i to będzie gites wtedy, bo będę odporny na truciznę. A to znaczy, że będzie dobrze. Dobra. Yy, mogę w sumie... No, trzy właśnie, ale dobra, to nieważne, tak? Zbieramy ten, no i jak już obiecałem wam w tym odcinku wchodzimy do... Wchodzimy do najlepszego miejsca na świecie, czyli Twilight Forest. No, zrobimy portal, portal dzisiaj i wejdziemy w sumie, a jutro będzie odcinek z Twilight Forest. Myślę, że taki podział będzie gites, bo tak będzie gites, tak? Yy, dobra. Kurwa, jeszcze wodę muszę mieć. Dobra, nieważne. Yy, to było chyba dwa na dwa się robiło z tego, co kojarzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, nieważne. Znaczy, ważne, ale... Coś mi się za małe to wydaje, wiecie? Kuźwa jeszcze czego.
Zajebiście ogólnie. Nice, mamy serduszko, widzowie. Ja to bierę w ciemno, to serduszko jedno. Mm, dobra, bo... Teraz się boję nawet kwiatów rozwalać, kuźwa, serio. Dobra, zróbmy, że... Kuźwa, ja nie wiem, to chyba nie. To chyba... Chyba tak. Kuźwa, nie pamiętam jak to było, czy tak? Takie? Czy takie było? Kuźwa, ja nie pamiętam. Brakuje chyba jednego, wiecie? Albo dwóch, nie wiem. No koks, nimfa. Yy, weźmy sobie trzy kwiatki. Niech będą. Nie wiem, czy to było tak, kuźwa, nie pamiętam, naprawdę. Ni cholery, nie pamiętam. Dobra, wiaderko robimy i lecimy do Twilight Forest, bo odcinek już troszkę trwa. Dobra, na pewno zrobimy kolejną skrzynkę. Co do tego nie mam wątpliwości. Nie, totalnie nie wiem naprawdę, co mam zrobić. I sorry, że się tak nie odzywam, ale no. Po prostu nie wiem, co mam mówić. Y, potrzebuję tego i tego w sumie tylko. Y, nie tu, tu. Dobra. Tam to możemy schować w sumie. Dobra. Lecimy. Shit.
Dobra, nice. Zły przycisk nacisnąłem zamiast jedynki Q, no i wyszło jak wyszło. No nie wiem naprawdę, gdzie ja zrobiłem ten portal teraz. Będzie trzeba chyba zrobić tam. No nie wiem, mogłem zrobić więcej wiaderek, ale mi się nie chciało. Wydaje mi się, że były cztery, to było mniejsze, no nie? Takie mam coś wrażenie. Takie mam coś wrażenie, że tutaj coś nie pykło. Mam nadzieję, że zadziała portal do Twilight Forest. Mam też nadzieję, że szybko uda się nam to wszystko ogarnąć. Dobra. Mamy portal do Twilight Forest, widzowie. Idę po jedzenie. Znaczy mogę na minimapę patrzeć, no nie? To tam będzie.
Kurwa, gdzie? Pode mną są moby pewnie tam te, te gówniane i się nie mogę przespać. Dobra. To tak. Mm. Weźmy. No tak. Okej. Dobra. Mamy to, widzowie, mamy to. No jeszcze budki sobie zrobię tylko. Mm. Dobra, w defense dziesiąty level potrzebuję. W atak dziewiąty, no to trochę ciężko będzie. No ale dobra, powinno być gites. Weźmy może za trzy steki. Bo dwanaście. Dobra, cztery steki wezmę. Cztery steki wystarczą. Dobra, niech nimfa tu jeszcze da nam regenerację i T S trzy, cztery. No więc widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Do widzenia.